Także jedna minuta wall sita. Let's go. Ok, a więc oparcie pleców o ścianę. Wciskamy odcinek lędźwiowy w ścianę, żeby nie odstawał. Napinamy brzuch. Kąt prosty w stawie kolanowym i trzymamy pozycję przez minutę. Pierwsze 30 sekund będzie w miarę proste, potem się dopiero zaczną schody. Czuć, jak czwórki palą. Brzuch zresztą też.